Są ze mną Jacek Napora i Dawid Adamek, czyli sfilmowani eksperci w dziedzinie kina, oraz Filip Pietrek, czyli Filip kontra Kraków, like totalny. Dzisiaj porozmawiamy o dobrym kinie. Czołóweczka. Nie wszyscy nasi widzowie siedzą w internecie, nie wszyscy nasi widzowie siedzą w YouTubie, więc dla porządku i z szacunkiem dla naszych widzów wytłumaczmy, kim w ogóle jesteście.
Dawid?
Jesteśmy sfilmowanymi, czyli gośćmi, którzy rozmawiają o kinie zaraz po seansie. Siadamy sobie w fotelach kinowych i dyskutujemy o tym, co przed chwilą obejrzeliśmy.
Kanał jest owocem tego, że nam się najlepiej na świecie rozmawia o kinie, pomimo różnych gustów troszeczkę doskonale chyba się rozumiemy.
Tak.
Bardzo często mamy takie same opinie i wielu ludzi nam zarzuca, że e, cały czas oceniacie tak samo, albo cały czas chwalicie. A jak hejtujemy, to zawsze znajduje się grupa osób, która powie e, hejtujecie. Jeżeli tworzycie coś w internecie, to nigdy nie jest doskonale. <laughs> Przejdźmy do pozytywów. Przejdźmy do pozyty- pozytywów tego, co robimy.
Mianowicie? Ludzie, którzy dużo filmów oglądają, mają często ten sam problem, który mam ja. Człowiek, który prawie w ogóle filmów nie ogląda. Czym się kierować, żeby wybrać dobry film? Czy iść chodzić na wszystkie premiery?
Hmm, bardzo dobre pytanie.
Nas ten problem troszeczkę nie dotyczy, bo my chodzimy nawet troszeczkę z przymusu na niektóre filmy, żeby jednak tę normę tam dwóch odcinków tygodniowo wypełnić.
To jest bardzo przyjemne.
A czasami się zdarzą takie filmy, no, bekogenne.
Serio, jeżeli, jeżeli są jacyś widzowie sfilmowanych i oglądacie tą recenzję jakiegoś filmu typu Igrzyska Śmierci albo coś, to to jest nic.
Igrzyska Śmierci.
Te śmiechy i tak dalej to jest nic w porównaniu do tego, co my przeżywamy na sali. Ludzie nas nienawidzą.
Tak. Koło nas siedzieć na sali kinowej jest straszne.
Ale to jesteś... Jesteście takimi wkurwiającymi widzami?
E, tak, tak.
Ja p***dolę. Metodologia oceniania. Jak przygotowywałem się do tego odcinka, to próbowałem wygooglować jakieś zasady, które rządzą ocenianiem filmów. Jakimi kryteriami kierować się w momencie, kiedy oceniamy film, żeby wiedzieć, że jest dobry.
Okej.
Niestety wygooglowałem tylko listę filmów zgodnych z Biblią.
Ja osobiście preferuję właśnie podejście gatunkowe, czyli na przykład w danym gatunku ten film w porównaniu do innych filmów tego typu jest dobry, lepszy, gorszy. Tak samo mogę się dobrze bawić na kinie hollywoodzkim typu Szybcy i Wściekli i doceniać walory nie artystyczne, ale walory po prostu rozrywkowe tego filmu i porównywać go do innych filmów.
Bądź technologiczne, że ci wejdę w słowo.
Dokładnie. A na kinie właśnie niszowym czegoś innego zupełnie oczekuję.
My raczej jesteśmy za tym, żeby oglądać wszystko, co się da. To wszystko zostaje gdzieś tam.
Rozwija się to cały czas.
Bo później przychodzisz na jakiś film, szczególnie mainstreamowy, i widzisz motywy, które, które już znasz zewsząd i sobie myślisz, cholera, to po co ja to oglądam? Jest to smutne dla mnie, że wielu ludzi zamyka się całkowicie na kino, które już powstało, uważając, że, że to jest nudne. Okej, to jest specyficzne i często spe- przestarzałe, ale wiele się można nauczyć od, od kina nawet niemego.
Kino możemy generalnie podzielić moim zdaniem na dwa rodzaje. Kino komfortu i kino dyskomfortu. Tak zwane kino zerowe, kino gatunkowe, wel hollywoodzkie, to jest kino komfortu, bo idziesz na ten film i wiesz, że on nic nie zmieni w strukturze twojej oraz Istnieje kino dyskomfortu, czyli tak zwane kino niezależne, często łączone z europejskim, tak to nazwijmy.
Masz, masz się dobrze bawić.
I to jest film, który ma ambicje prawdopodobnie jakoś przeprogramować, zdekonstruować to, co sobie myślisz o życiu.
Macie zmusić do myślenia podczas seansu i po seansie.
Tak, tak, o tak, o tak.
Jeżeli zostawi w tobie taką furtkę otworzoną, gdzie możesz w polemikę wpaść na temat tego filmu i potem jeszcze porozmawiać ze znajomymi i skonfrontować swoje jakby wrażenia, to to jest moim zdaniem największa wartość w ogóle w kinie.
Dokładnie, dokładnie. Ja lubię mainstreamowe kino, jeżeli jest świadome tego, że jest mainstreamowym kinem i potrafi znaleźć te nuty, na których zagrać, żeby nawet kinofil poczuł się usatysfakcjonowany.
Tak, tak.
Te kino powiedziało.
Chodzi o to, że jeżeli coś jest świadome, jest stworzone z całym dobrodziejstwem inwentarza, bawi się kliszami, nawet wyświechtanymi rzeczami, ale bawi się nimi w sposób oryginalny. I to wtedy ty się bawisz na tym dobrze, bo zauważasz, że twórcy znają te wszystkie motywy i one są ograne i oni są tego świadomi i bawią się po prostu, przemielając popkulturę na swój sposób.
Pisałem kiedyś na studiach pracę na temat powtarzalności środków stylistycznych w kulturze na przełomie wieków. Iliada Homera, filmowy Władca Pierścieni i gra Warcraft trzy operują dokładnie takimi samymi środkami stylistycznymi.
Tak, bo, bo my jesteśmy ludźmi i my mamy tylko tą, tą bazę rzeczy, z którymi jesteśmy oswojeni przez kulturę i wiesz, od mitów i tak dalej. Kino pięćdziesiąt lat temu też bazowało na tym samym operowaniu schematów, ale być może jeszcze nie było tak odważne, żeby je poodwracać. To było, to była świeża sztuka.
I kino nie było wtedy jeszcze naturalistyczne, nie starało się odzwierciedlić rzeczywistości w tak bezpośredni sposób, tak?
Przecież to jest Godard, nowa fala francuska, awangarda, jedna, druga, trzecia, kino niezależne, takie, zabawa formą.
Było bardziej teatralne.
To wszystko cały czas jest żywe i my jesteśmy w samym środku i to obserwujemy. To jest jarające, jest podniecające wręcz.
Przemianę, przemianę bezpośrednio na, na bieżąco. No. Tak, żeby... <laughs>
Producent Adamek, producent Napora robią idealny film. Jest nieograniczony budżet, nieograniczona tematyka.
To nie jest hipotetyczne zdanie, tylko wyprzedzamy przyszłość.
Jedno jest obostrzenie.
No.
Musi się dziać w Krakowie.
Ja uważam ogólnie, że Kraków ma świetny potencjał pod względem architektury, plenerów i tak dalej, więc w nim można by zarówno nakręcić klasyczne kino noir nawet.
Plenerowy. Mm.
Można by właśnie kręcić kryminały, można by tworzyć nawet historie gangsterskie, oparte przecież na całe, całym wątku Nowej Huty, która jest jaka jest, ale żeby podejść do tego wątku tak naprawdę z klasą. Ja myślę, że Woody Allen mógłby się bez problemu odnaleźć w Polsce.
Mm.
No ale to już był temat Allena.
Ja nie jestem...
Wiecie, jak to się skończyło.
Ale mówię, że mógłby, tak? Bo to jest jego klimat. Jeżeli nakręciłby to w czerni i w bieli, to mielibyśmy stylistykę nawet troszeczkę zbliżoną do tych jego pierwszych dzieł. I takie też bym zobaczył. Żeby to było z klasą, na poważnie troszeczkę zrobione. Nie potrzebuję kolejnych komedii jak Anioł w Krakowie, czy tam coś z Piotrem Adamczykiem, tak?
Podejrzewam, że jako twórca byłbym odbiciem swojego gustu, a przynajmniej starałbym się, czyli wiem, że to nie byłoby łatwe kino. Chciałbym je robić profes- jakby bardzo autorsko.
Byłoby niekomfortowe.
Może kiedyś coś nakręcę. Frost pewnie też coś nakręci. Właśnie to jest fajne w naszej jakby pracy, że my poznajemy coraz więcej ludzi, z którymi być może będziemy kiedyś jeszcze współpracować.
Marzę o tym, żeby zagrać w filmie noir. Ale ja chcę zagrać w takim, w takim kinie noir, że ja bym w prochowcu z kapeluszem na głowie szedł,
Tak? O to chodzi.
A.
szedł, tak, szedł przez miasto, ćmił szluga i mówił do siebie, że szukałem
Humphrey Bogart, nie?
Czekajcie.
nowohuckiego sokoła od piętnastu lat.
Ej, to mogłoby wyglądać jak oczy szeroko zamknięte.
Jeszcze w dodatku gangsterkę tam wprowadzić.
Już sobie wyobrażam taki właśnie klimacik takiego lekkiego noiru, ta muzyka, Kraków, ten Tom Cruise.
No, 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 no. Że ktoś kogoś śledzi po tych, wiesz, alejkach wypełnionych w ogóle kałużami.
Oj, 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 oj. Oj, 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 Zrobimy to, ale zrobimy to lepiej od Kubricka.
Coś pięknego. Czerń, biel, mocne kontrasty i dobra muzyka.
Tak.
Zrobimy to lepiej od Kubricka, niech to <laughs> będzie puenta tego odcinka. Dawid Adamek, Jacek Napora, czyli sfilmowani Filip Pietrek, czyli Filip kontra Kraków. Dzięki, że byliście z nami.
Dziękujemy i dziękujemy Tobie, Filipie, za zaproszenie.
Dzięki za zaproszenie.
Ojejku.